Poszło? Poszło. Okej. Asia jako osoba, która, y, którą widać, y, musisz z, z ładnie zapowiedzieć, że to jest odcinek pozorów kontrolowanych i tak dalej, i tak dalej.
To jest odcinek Pozorów Kontrolowanych, sezon drugi, nie pamiętam.
Jaki drugi, czwarty?
Nie, no to spoko.
Odcinek.
Dobra, fail, fail, pip, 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 czwarty sezon pozorów. Do...
Hmm, to jest sezon czwarty Pozorów Kontrolowanych. Zapraszamy Was bardzo serdecznie. Nie wiem, który to jest odcinek, bo nigdy nie mogę zapamiętać. I przed nami, tutaj są z nami bardzo mili goście.
Ja też nie potrafię powiedzieć.
Się przedstawią może.
Kosper.
E, ja jestem Piotr Skowronek.
Ja jestem Mariusz Sikorski.
A bardziej znani z YouTube'a jako i
Chocolate Milk Vlog.
Kosper.
Kosper, tak. Bardzo nam miło, że jesteście w Poznaniu.
Może powiedzcie nam, co tu robicie na
Przesunę się.
I właśnie, co tutaj tak was sprowadziło?
początek.
Przede wszystkim przyjechaliśmy na P G A i przy okazji spotkać się z znajomymi i z wami.
A.
Że jeszcze Japanikon, nie?
A, i no i oczywiście Japanikon jedziemy.
P G A, Japanikon i znajomi. To jest taki główny cel.
Tak.
A ty Japanikon jeszcze cały weekend, nie? Jedziesz?
Tak.
Tak, od jutra, nie?
No. Od jutra. Już nie możesz się doczekać.
Szczerze? Tak.
No, <laughs> szczerze tak.
<laughs>
Jak tak.
Ja w ogóle nie interesuję się mangą anime, ale z nimi jadę po prostu, o tak.
A wiesz, że się możesz ściągnąć i zarazić.
Wiem, ale wiesz, ostatnie co ja oglądałem to był Dragon Ball i to wszystko.
<laughs> No ja to samo.
O.
<laughs> To była moja bajka dzieciństwa.
To wiesz, kiedyś przychodziło się z...
Dobra, ja...
Anime, nie bajka, proszę cię. <laughs>
Ja oglądałam Czarodziejkę
Jeszcze
Jak to dla mnie
z Księżyca.
powiedz, jeszcze powiedz, że to jest chińska bajka.
chińska bajka.
Wyjdźmy stąd. <laughs> Wyjdźmy stąd.
Pogadamy.
<laughs> Nie no.
Pójdźmy na.
Nie właśnie, yy, bo dużo ludzi na przykład mówi, że to są mangi, a to nie są mangi.
Wiesz co, manga to jest anime na kartce, czyli komiks.
No komiks, no, typowo.
Komiks. No, mam przy sobie nawet. <laughs>
Dobra, to zacznijmy tak teraz y, od tego prehistorycznego czasu, kiedy to jeszcze nie mieliście kamer y, i kiedy nie byliście tacy rozpoznawalni jak teraz. Y, co robiliście wtedy? To były jakieś inne zainteresowania, czy to jest taka fotografia, tak?
E, fotografia. Tak, bardzo dużo robiłem zdjęć, dostałem lustrzankę od rodziców i naprawdę wtedy to potrafiłem wyjść z domu, nie wrócić przez sześć godzin, po prostu robić zdjęcia. I to kocham do tej pory robić, tak.
A teraz do tej pory robisz zdjęcia jakieś, a coś więcej w tym kierunku, jakieś, nie wiem, studyjne, czy tak dla siebie?
Nie, po prostu, po prostu tak dla siebie i jeżeli jakaś koleżanka poprosi, to chętnie zrobię.
A, to widzicie, no jeżeli chcecie zdjęcia.
Z tego co widziałam, chyba głównie czarno-białe.
Tak, czarno-białe głównie robię. Uwielbiam właśnie stare fotografie, bo to jest jednak no coś w nich Jest. Specjalnie ostatnio sobie kupiłem e, Polaroida tysiąc i właśnie też będę robił nim zdjęcia.
A jeszcze idzie kupić do tego w ogóle nabicia? Ale chyba drogie są, co?
Tak. osiemdziesiąt złotych za osiem zdjęć.
O Jezu.
O ja pierdzie. To nie lepiej sobie kupić, chyba teraz Fuji ma takie...
So, są, ale ja lubię takie, wiesz, trzystuletnie aparaty, co
Są takie... No ja z
To, to jest stare, to
nie?
Zenitem robię, nie?
jest stare, <laughs> więc on musi to mieć.
Jeszcze mam widzisz.
No.
No, no tak, no tak.
Fajne zdjęcia, te zdjęcia mają klimat, nie? Mimo że są czasami takie
No.
A jeżeli, no, a jeżeli na przykład bawi- robisz takie zdjęcia analogowe stare, to też bawiłeś się w wywoływanie tych zdjęć?
prześwietlone gdzieś.
Nie, nie, wiesz co, ja tylko właśnie mam tu dwa aparaty, swoją cyfrówkę i tego Polaroida. Na razie właśnie muszę kupić ten e, film, bo to jest cały film do tego.
Aha. <laughs> No, no tak, tak, tak.
No.
Ale no to droga, droga zabawka, to jest droższe.
Ale wiesz, na osiem zdjęć to, to naprawdę warto.
No to te zdjęcia będą takie idealne, nie?
Możesz sobie powiesić...
Bo wtedy myślisz inaczej, że masz osiem zdjęć, osiem dych, dziesięć złotych za zdjęcie, to nie zrobisz takiego zdjęcia sobie tak, wiesz, z
No tak, bo...
No tak wiesz, z rączki, nie?
rączki. <laughs>
Z rąk, sweet focia, na Instagram.
A kto mi zabroni? Kto mi zabroni? Mogę zrobić sobie dziesięć takich zdjęć.
Nie jestem burżujem.
Osiem.
Osiem, tylko osiem.
Osiem.
osiem, osiem.
osiem razy. osiem zdjęć
Osiem.
Ale, ale to jest dziwne, bo na Polaroidzie można robić dziesięć zdjęć, a w samym, w samym filmie jest tylko osiem, co nie?
sweet spoci.
Bo masz taki licznik, masz licznik, tak?
Może ma jakiś tam zapas, no. No.
I masz od jednego do dziesięciu. No, a tak naprawdę masz w całym filmie jest tylko osiem zdjęć.
Może planowali powiększyć kiedyś.
Może? Może kiedyś było.
Może kiedyś po prostu chcieli, żeby to było ten.
No właśnie, żeby było dziesięć, ale jednak nie zmieściło się na filmie, nie?
No.
Kurczę, i tak to jest drogie.
<laughs> I tak to jest drogie, no jest drogie. A ty co robiłeś?
Może w jakichś sklepach ze starociami to było.
Wiesz co, gdy jeszcze miałem znajomych, tak?
No możliwe.
No.
<laughs>
Aha. Kiedy nie było internetu na świecie <laughs> i miałem znajomych takich rodziców.
Tak. Nie, wiesz co, y...
A teraz już nie ma.
nie no, mam, żartuję sobie, ale y, zajmowałem się y, właśnie na, inaczej.
No.
Chodziłem na basen i grałem w kosza. Tak dziwne, jestem niski, grałem w kosza.
No. To rozgrywający chyba, co?
I dużo... Cześć, po prostu obijałem piłkę. <laughs>
Kozioł, po prostu kozioł.
Nie no, i dużo miałem taką ekipę stałych graczy, że graliśmy jakieś M M O, wiesz, typu Mu Online, nie?
No, tak, tak, no.
I siedzieliśmy po nocach i wiesz, o, o, dawaj level. <laughs>
No.
<laughs>
A teraz y, też w sumie dużo się nie zmieniło, bo też no.
Dużo się nie zmieniło, do, do tej pory jest dawaj level.
Teraz nie ma tylko kosza.
Nie, wiesz co?
<laughs> Tylko dawaj level.
I basenu.
Nie.
Nie, przepraszam, basen był, chwalił się jak miał GoPro, to poszedł na basen.
Tak, poszedł na basen, no.
Tak. Nie, no chodzę jeszcze na basen, ale mniej gram na komputerze, ponieważ nie mam czasu. Nie wiem czemu, właśnie nie mam czasu na to, a tak bym chciał. E, I co, w kosza nie gram, bo...
Nie gram na komputerze, nie?
No, oczywiście.
Nie no, w kosza gram, a wiecie, na padzie. <laughs>
Podobnie, nie? Jaki sport uprawiasz?
Prawie jak odbijanie piłki.
Wkładam fifę do, do PlayStation i gram trzy cztery godziny, nie?
No i tyle w sumie.
No bo ty się zajmowałeś fotografią, miałeś swoją pasję, ty robiłeś swoje, to co was skłoniło do tego, że zaczęliście iść w stronę?
Wiesz co? Wiesz co, ja pomyślałem, że chętnie, że fajnie by było zostać e, e, prezenterem wiadomości.
Kręcić vlogi.
Uwierz mi, że mnie to tak jarało, żeby zostać prezenterem.
No.
Tylko że miałem słabą dykcję, strasznie, po prostu się jąkałem i, i tak dalej.
Te, ej, te znane... Witam.
Witam.
<laughs>
Cały ten stół jest ujebany. Nieważne. No i wiesz, i e, chciałem poprawić swoją dykcję i po, po, pomyślałem sobie, dlaczego by nie robić czegoś na YouTubie. W końcu mogę jakoś tam popracować, a przy okazji może coś tam zdobędę. E, no i poprawiłem swoją dykcję, naprawdę.
Widać efekty i tyle. I to było główno, i to było, i to było główno, e, głównym moim celem na YouTubie.
No ja nie widzę, żebyś miał jakąkolwiek wadę, nie?
Ale chcesz dalej iść w tym kierunku?
Nie, już nie, już nie. Jakoś tak już mi się odwidziało, ale jak już jest, są, są ci widzowie, no to jednak wypadałoby robić.
Nie. No.
Jeżeli mi się to kiedyś znudzi, a kiedyś mi się na pewno znudzi, to po prostu to zostawię, podziękuję i tyle.
A już miesiąc cię nie ma.
E, nie, wiesz co, bo ja postanowiłem, że ponieważ, ponieważ ja mam szkołę, co nie, tak jak prawie każdy z youtuberów ma, postanowiłem, że raz w miesiącu będę robił Chocolate Week.
No, tak, tak.
To jest e, siedem filmów pod rząd przez cały tydzień i moim widzom bardziej się to opłaca, bo oni zobaczą sześć filmów, a z siedmiu, siódmy to będzie live, niż cztery filmy w miesiącu.
No.
A ja poświęcę ten czas i tyle.
No tak. Czyli jeden tydzień w miesiącu poświęcasz na to, żeby się zająć YouTube'em, tak?
Tak, tak.
Praktycznie. To też jest takie.
I to jest ode mnie, i to jest ode mnie zależy, który to będzie tydzień.
Ciebie to skłoniło, mój drogi?
Wiesz co, jak byłem trochę mniejszy, tam jakoś trzy lata temu, nie?
No.
Miałem takie marzenie, żeby zostać aktorem, ale że y, mam wady wymowy, to powiedziałem, e, to jest niewykonalne, ale mogę to robić, to samo robić na YouTubie.
No.
A więc spróbowałem i no, udało się, no mamy jakąś tam swoją małą widownię i robię to, co kocham, nie?
No. No bo tak, no bo jesteś, jesteście obaj rozpoznawalni, nie?
No.
Praktycznie e, ciebie widziałem dużo wcześniej, nie wiem przez co, ale jakiś tam e, szukałem czegoś, nie, nie stricte e, tematycznego, tylko szukałem, jak nakręcić coś w jakiś sposób vlogowy, typowy.
Aha.
Szukaliśmy jakiejś inspiracji i ja trafiłem akurat na twój filmik, tak wyszło, że trafiłem na twój filmik.
A który?
E, nie pamiętam, który. Nie pamiętam, ale pamiętam, że była taka ściana w paski. Nie pamiętam, jak się
A,
<laughs>
nazywa.
czyli to było w, e, około w grudniu, styczniu i w lutym.
W grudniu, styczniu.
Tak, bo ja miałem przez te trzy miesiące, postanowiłem właśnie mieć inne tło.
Możliwe, możliwe tak. I to mnie przyciągnęło, nie? Bo to, ta, ta ściana w pasy to była genialna, nie? Po prostu tak dobrze to wychodziło, nie? Ta ściana taką perspektywę łamała, jeszcze rybie oko.
No, bo wiesz co, e, wiesz co, bo ja jednak z zamiłowania byłem fotografem, ja wiedziałem, jak to wszystko zrobić, że to pięknie wyglądało, co nie?
Świetnie, nie?
No i tak troszeczkę oddaliłem e, się od tego, od ściany, troszeczkę rozmazane było to, jakoś tam wszystko sobie ustaliłem, ale pomyślałem, że jednak wrócę do swojego pokoju, bo jednak w moim pokoju był taki nastrój fajny.
No, no. No, no.
Ja mogę sobie jakieś tam lampki na święta założyć, to fajnie wszystko będzie wyglądało.
Tak, tak. No tak, na pewno tak, nie?
Może jeszcze kiedyś wrócę, ale nie wiem.
A to gdzie?
Słuchaj, to jest za sześć pięćdziesiąt złotych. E, za, za sześć,
Za sześć.
<laughs> Za sześćset pięćdziesiąt złotych.
za sześć za sześć pięćdziesiąt to jest to tło, bo to jest papier do e, prezentów, bo przyklejony na ścianę.
Aha!
To
Aha, to
Taki ma, a
są...
ja myślę, że taka tapeta była, widzisz,
widzisz.
Nie, to są dwie rol, to są dwie rolki, za sześć pięćdziesiąt kupiłem i przykleiłem, żeby, żeby to nie była jakaś
jak dobrze zrobione.
Zobacz, jaki dobry pomysł.
tapeta, bo to jest, wiesz, ja sobie zrywam i mam inne tło.
No.
Bo ja chcę zadać pytanie. A jak wy się spotkaliście razem?
No, no.
Wy się jakiegoś kolegę?
To niech on opowie lepiej. <laughs>
Ogólnie jeszcze przed vlogami nagrywałem gry. I jak wchodziłem tak powoli w taką strefę vlogerów, ponieważ e, chciałem pokazać siebie, to właśnie e, szukałem innych vlogerów tam, e, znałem tam niektórych, ale właśnie szukałem dalej nowych i pewnego razu to było W styczniu chyba tamtego roku właśnie koleżanka mi powiedziała, ej, jest tam jakiś gościu ze Szczecina, nagrywa vlogi i w ogóle ma w miarę mało widzów, ale szybko się rozwija, może go jakoś wypropsujesz. Wtedy miałem trzy tysiące widzów. No.
Mhm.
I tak mówię,
Czyli to było w sierpniu chyba, nie? W sierpniu.
w lipcu albo sierpniu, nie wiem.
No, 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 tamtego roku.
No. I e, tak piszę do niego, siemka Czoklet, jestem Kosper, jestem youtuberem, niedługo będę vlogerem i może coś nagramy razem. Po chyba trzech dniach dostałem odpowiedź, wiesz co, ja nie lubię rozmawiać z nieznajomymi i, i jednak, jednak chyba nie.
No bo ty, ale pomyśl sobie, nie? Pomyśl sobie, ja jestem małym youtuberem, ja dopiero co zaczynam, nie ogarniam w ogóle publiczności i tak dalej.
Miałem ze sto widzów, miałeś, nie?
I tak wiesz, nie no, pod koniec tego, pod koniec sierpnia miałem około dwa tysiące. I tak wiesz,
Nie, miałeś, wtedy miałeś jeszcze sto coś na pewno.
pod koniec sierpnia.
Jak ja pisałem, miałem sto coś...
Dobra, nieważne, nieważne.
O.
I tak wiesz, i tak, yy, wiesz, i tak pisze do mnie jakiś gościu. Patrzę na jego ten, on to jakieś gry nagrywa i tak, Boże, weźcie jeszcze mnie zgwałci, nie? I tak, dobra, to ja mu odpiszę po trzy dni, po trzy dni.
Minecraft.
O bo.
Ale nie ustawałem, dokopałem się potem do jego live'a.
Nie wstawałem, nie?
Nie.
Ale jak raz, jak raso, jak rasowy,
Jaka determinacja.
To jak
nie?
Nie, bo założy, założyłem się z koleżanką, że do końca wakacji z nim coś nagram.
prześladowanie.
Tak naprawdę, sorry, że tak tego nie mówiłem.
No. No.
Wyszło, mamy newsa.
I, ko- i koniec znajomości.
Słuchaj, ja o tym nie wiedziałem, nie?
No, ale założyłem się z koleżanką, że z nim coś nagram. A więc e, wbiłem na live'a i potem on tam na Skype'ie rozmawiał. A więc wbiłem tego Skype'a. <laughs> Udało mi się, rozmawiałem z nim i tam z innymi youtuberami tak chyba do drugiej w nocy, w sumie to tak trwało, nie? I potem spotkaliśmy się chyba tydzień przed końcem wakacji, tak to było, nie?
Coś w tym stylu.
Nagraliśmy filmik i potem przez pół roku nie gadaliśmy ze sobą.
No i jakoś...
Dostał swoje, kasę schował.
<laughs> Wygrałem, nie? I to, po co mi on? <laughs> Nie, ale potem jakoś się zgadaliśmy i tak e, spotykaliśmy się coraz częściej, no i zostaliśmy przyjaciółmi.
I teraz co tydzień. Ja pieprzę.
A daleko od siebie mieszkacie?
Teraz o co się założyłeś z koleżanką? Przyznaj się o co.
E, wiesz co? E, to jest nasze przyjacielskie, że mieszkamy od siebie o dwa złote, ale tak naprawdę o czterdzieści minut. dwa złote, bo bilet trzeba kupić.
I takie wiesz, niedziela, o nie, znowu czoklet.
No to fajnie, nie?
I to wiesz, albo ja do niego jadę i tak dalej,
Bo to...
A w której jesteście klasie w ogóle, bo...
albo ktoś tak.
Trzecia liceum.
A.
Ja druga.
No i podobny wieku.
Czyli matura w tym roku.
<laughs> Nie.
E, ty, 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 ty. A jakie, jak, jako, jako youtuberzy, jakie są wasi, jacy są wasi, nie wiem, może wzory YouTube'a, do kogoś dążycie, są jacyś ulubieni youtuberzy, których lubicie oglądać, których oglądacie?
To znaczy, wiesz co, ja już próbuję, próbuję, w sumie już tak od dłuższego czasu sam jakoś tak swój własny styl próbuję zrobić, coś tam dokładam do tych tych, ostatnio, nie wiem, wymyśliłem coś takiego jak czokolwiek, od czekolady i cokolwiek i jakaś stronka na Facebooku, ktoś założył stronkę na Facebooku, która już ma tysiąc ileś tam lajków, bo ja kiedyś powiedziałem co, cokolwiek na live'ie. Yy, I ten, i ludziom się to, i wiesz co, nie, jakoś tak próbuję własny mieć styl i tak dalej. Kiedyś to był rok, ale już przestał kręcić tuby, więc przepraszam bardzo, ale już nie.
Mhm.
I yy, jakie było jeszcze pytanie?
E...
Bo ja mam bardzo słabą pamięć, dosłownie.
Może...
Mam słabą pamięć.
To może powiedz, kogo najbardziej lubisz na YouTubie oglądać?
Ale widać, że Dragon Balla oglądałeś. <laughs> Masz słabą pamięć.
Cio.
No.
Kogo najbardziej lubisz na YouTubie oglądać?
Ehm,
No.
Kospera, no wiadomo, że Kospera.
No, no to na drugim miejscu?
wiesz co, nawet, wiesz co, pewnie to są młodzi vlogerzy, bo ja uwielbiam oglądać młodych vlogerów, którzy się, którzy się, którzy się starają o to, co nie, czasami coś tam im podpiszę, że naprawdę super, tak, a później do mnie piszą pięć tysięcy wiadomości, jej, dzięki, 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 ja po prostu napisałem, tak, tak, a z tych większych to naprawdę
No właśnie, to jest, to jest lepsze. Może są jacyś młodzi, no. Tak, tak, albo zdjęcia, Jezu, on podpisał, że Chocolate mi napisał, jest like.
Chyba najbardziej dziewczyny, co?
jakoś tak, no, tak,
Tak.
Główne wasze fanki to
a z tych,
Zresztą zaraz pewnie będzie widać, kto
dziewczyny, tak.
tak, a z tych większych to wiesz co, Krzysztof Gonciarz i nawet czasami się zdarza obejrzeć jakiegoś let's playa.
głównie ogląda.
I to jest to wszystko.
A ty, Kosper, kogo najbardziej lubisz oglądać?
A ja tego, a ja na przykład tego kolesia tak średnio trawię. Nie wiem dlaczego.
Którego?
Tego Krzysztofa.
Krzysztofa Gonciarza. No, to specyficzny człowiek, ale można się czasami pośmiać przy jego e, tym.
Tak, tak.
Szczerze, oglądam jego jeden odcinek, jeden.
Ale jest... No.
I no spoko to robi, no spoko, ma, ma swój taki content, nie?
No.
On, on
Te wybuchające beczki też content, no.
Tak, tak, tak.
napisał, on napisał książkę e, Sekrety Wideo.
Tak, tak, tak.
Przeczytam całą książkę, naprawdę. Dla mnie to jest, dla mnie to jest jakby jakaś Biblia, co nie? Taka perfidna, jak żyć na YouTubie.
No.
Jak ty to czytasz, to jest po prostu jakbyś miał pokrok, jakby to jakiś Bóg napisał, czy coś w tym stylu. I on tam, i ogarnij, i on tak po prostu tam pisze, co należy robić, żeby coś tam najlepiej wychodziło. Fajnie się to czyta, naprawdę. Niektóre może rzeczy faktycznie wprowadziłem do swojego vloga, ale jakoś tak niektóre mnie nie przekonują, bo na przykład on tam e, tłumaczy, że każdy YouTuber powinien mieć jakieś swoje alter ego.
No, no. No.
Tak jak on ma tego Gimbusa, to jakiś gościu inny powinien mieć jakąś inną, wiesz, osobę.
Tak.
A nie do końca się tym zgadzam, bo ja nie wyobrażam sobie mieć, nie wiem, kogoś tam na swoim kanale.
Tak, no. No tak, tak, no.
No jakoś do mnie to nie pasuje.
Czy wy już zarabiacie na YouTubie?
Tak. Znaczy ja wychodzę z tego założenia, że jeżeli już ktoś naprawdę...
Od lipca. <laughs>
Yy, nie lubię tego założenia, że te, te w niektórych, u niektórych widzach to jest, że gościu zarabiający na YouTube to od razu on się sprzedał i tak dalej. To jest...
Tak, nie, nie, to w ogóle nie...
To jest... A. Ale wiesz co, nie, nie sądzę, żeby zarabianie na czymś, co się lubi robić, było czymś złym.
No za coś musisz jeść, nie?
Nie, to nie jest złe, nie?
No.
Tylko właśnie wiesz, bo część ludzi robi to po to, żeby zarabiać, a część ludzi robi to, bo lubi to robić i
Ale mnóstwo ludzi, ale mnóstwo, no. Tak.
Ale przyjdzie czas, kiedy będą chcieli z tego zarabiać, no przykro mi, no taka i taka z
między przy, przy okazji zarabiają.
No tak, tak.
kolei rzeczy, no. Czekajcie, jeszcze mam cztery minuty, e, żeby dokończyć ten wątek.
Mhm.
Ty, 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 ty.
Mhm.
E, wiele ludzi po prostu...
Tyry, ty, ty.
Ty, ty, ty. Wielu ludzi po prostu robi to w ten sposób, że e, widząc, że komuś się powodzi, że jest jakiś, w jakiś sposób rozpoznawalny, że to się kręci, to
Tak.
To trzeba go zhejcić.
nagle... Znaczy, to nawet nie chodzi o hejty, bo hejty już powoli giną.
Ale to jest taka też mentalność Polaków, no naprawdę, przyznajmy to szczerze.
Nie wiem, czy zauważyliście, bo hejty tak naprawdę schodzą. Teraz jest na modzie, jest sprzedałeś się. To jest taki, to jest, to jest taki...
Tak.
Nie, to już też wychodzi, przynajmniej u mnie.
Tak, no powoli wychodzi, no ale...
To znaczy ostatnio jak poleciał hejt na Adbustera, Racką, tego, tego i na lekkostronniczych, no.
A tak, to było, no, sprzedałeś się dla Lidla.
No ale Adbuster, ja osobiście znam Adbustera i Adbuster to jest koleś, który nigdy nie ukrywał, że się nie, nie utrzymuje z YouTube'a. No to jest koleś, który wygrał taką nag- nagrodę, wygrał główną na YouTubie w Londynie, zarobił kupę kasy, robi fajne projekty, bo poddaje z siebie wszystko, robi...
Być jak Jan Błachowicz.
No Błachowicz, tak, jak Bo Błachowicz i...
Jan Błachowicz.
On to dalej prowadzi?
No on przez dwa lata się będzie przygotowywał, później na ringu stanie. Także wiesz, to jest gruby projekt, nie?
A.
I on całą kasę przeznaczył właśnie na ten projekt, na treningi, na siłownię, własne poświęcenie, także nikt nie może mówić zbytnio, że się ktoś sprzedał, jeżeli poświęca pieniądze, które zarabia, no wiadomo, musi z czegoś żyć.
Mhm. Na cel YouTube'a, nie?
Na cel YouTube'a tego, że robi coś dla ciebie, kupuje sprzęt, trenuje, poświęca własne zdrowie, wyrzek,
No.
No, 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 no.
wyrzeczenia ma swoje w życiu, no to sorry, no. Ty nagrywa, nagrywając jakikolwiek filmik też przeznaczasz czas, który mógł, mógłbyś, nie wiem, spędzić przed telewizorem na to, żeby komuś coś nagrać, żeby komuś przyjemność zrobić.
Tak, wiadomo.
Ale to ludzie tego nie, nie, nigdy nie pojmą, albo pojmą do momentu, kiedy zaczną nagrywać.
Znaczy, oni myślą, oni myślą, że filmik się nagrywa tak, o, już i jest.
Albo zazdroszczą.
Temat zawsze jest w głowie, zawsze zajebiście wychodzi, w ogóle bez cięć. <laughs>
Tak, bez cięć. Aha. Jakby, jak mi ktoś powie, że ktoś nagrał coś bez cięć, to jestem...
Jest, mi, jest mistrzem ta osoba, nie?
Tak, jest mistrzem. Dobra, nie przedłużamy, bo mamy spotkanie jeszcze na tym. Mam piętnaście minut na dojście, jeszcze trzeba zapłacić rachunki, także ja się bardzo cieszę, że chociaż chwilę mogliśmy z wami porozmawiać.
Spoko.
Mam nadzieję, że jakieś informacje nowe dla was, widzów, wyszły z tego filmu i mam nadzieję, że się dobrze nagrało, bo jest dramat, nie wziąłem statywu.
Spoko. My też dziękujemy.
Miejmy nadzieję, że Bartka widać, <laughs> a nie słychać tylko.
Tak, i dzięki za spotkanie, mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy i wspólnie coś
Dziękujemy.
Pewnie.
nagramy, także pozdrawiamy was wszystkich i lecimy.
No, więc...
<laughs> Cześć.
Dzięki. Dziękuję.
No tak.
Dziękuję.
Ale tak skromnie.
W złej, kole- złej kolejności, ale nie
No zły.
No.
obrażę się,
Ale ja
<laughs>
obrażę.
pierwszy uniosłem rękę, także moja wina.
Jesteście jeszcze młodzi dosyć.
Przepraszam, Asiu.
Dobra.
Cześć, na razie.
Na razie, cześć.
Pozdro.
Siemanko.